Witam, drodzy Państwo, masa do świąt 2, Upper 1. Wracamy po krótkiej przerwie. Tutaj mamy skrót treningu upper. Wyciskanie na skosie. Jak widać, tutaj mamy przedstawiony jeden topset, 100 kg na 5. Niestety było to nagrywane szybko, więc nie są to pełne treningi. Ten jeszcze jest skrótowy, ale następne będą pełne. Tutaj mamy wiosłowanie sztangą, 110 kg. No i po takich dwóch topsetach wykonałem jeszcze jeden dropset 80 kg. Był on wykonywany pod chwytem. Generalnie starałem się wykonywać pod upadek i fajnie czuję to ćwiczenie jako wielostaw. I tutaj zaczynamy kolejne ćwiczenie, rozpiętki na maszynie. 120 kg, tylko dwie serie, tak samo jeden dropset. W następnych treningach będzie widać spore zmiany pod względem objętości, ale tak jak mówię, jest to nagrywane około 2-3 tygodnie do przodu, a chcę po prostu wykorzystać ten materiał, żeby Wam mniej więcej pokazać, jak to się zmieniało. No a tutaj zaczynamy drugie ćwiczenie na plecy, wiosłowanie, akurat to jest zła nazwa, ale jest to po prostu wiosłowanie na hamerze. Seria rozgrzewkowa 40 kg. Testowałem to ćwiczenie. W następnych treningach będzie to wyglądało inaczej. Tutaj całkiem fajne, jakby fajna alternatywa, żeby sobie raz na jakiś czas porobić, ponieważ ruch jest kontrolowany, nie trzeba się tutaj skupiać za bardzo na stabilizacji, po prostu dokładać ciężaru i robić robotę. Tutaj mamy już akuratnie topset, wykonywałem go jednorącz, bo po prostu przy 60 kg mnie przeciążało. Robię to w opaskach, najłatwiej, po prostu najprzyjemniej. I tak mam zmęczony chwyt po wcześniejszych ćwiczeniach, więc wolę skupić się po prostu na dokładaniu ciężaru i mimo wszystko jednak kontroli tego ruchu. Na pewno fajnie spompowało mi to plecy, aczkolwiek nie wykonywałbym tego w systemie upper-lower, na jakim teraz jestem, bo jest to po prostu zbędne. Wolałbym zdecydowanie uderzyć inne grupy mięśniowe, niż skupiać się tutaj właśnie na jeszcze ćwiczeniach unilateralnych i po prostu niepotrzebnie męczyć organizm, jak mógłbym to wykonać oburącz i zawsze byłoby szybciej i łatwiej.
Feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you
No i tutaj mamy akuratnie już ćwiczenia na ramiona. Była to super seria Carter Extension w wyższych przedziałach powtórzeń. Bardzo przyjemne ćwiczenie, zacząłem stosować od niedawna. A super serią do tego były wyprosty na triceps, ale zza głowy.
what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
No i tutaj już przepinałem wyciąg w samą super serię. Tak samo wyższy zakres powtórzeń, żeby tutaj trochę to spompować. Idziemy już do super serii na ramiona. Mamy uginanie na wyciągu chwytem łamanym, czyli też jest tutaj zła nazwa na apce Strive. I jest to druga seria robocza, czyli też nie było to 10 powtórzeń, czego nie odnotowałem. Wykonujemy to w wolnym tempie. Pierwsza seria fajnie poszła na 10 powtórzeń. Super seria była tutaj wykonywana z młotkami, hantlami stojąc. Także po prostu później po wykonaniu 10 takich powtórzeń szedłem na młotki hantlami. Robiłem około 12 pod upadek na, nie pamiętam, około chyba 15 kg. Oczekiwałem z minutę i później wracałem robić kolejną serię roboczą. Zrobiłem takie dwie. Dla mnie w zupełności to wystarczyło. No i co, mamy tutaj już ostatnie ćwiczenie w tym treningu. Jest to narciarz na wyciągu. Seria robocza na 70 kg. Starałem się zachować wolne tempo oraz trzymać ten ruch w miarę w kontroli. Chyba że były to już ostatnie powtórzenia, to zdecydowanie szybciej to robiłem pod upadek. No i co? Generalnie to wszystko z tego treningu. Jest to trening jeszcze przed tą przerwą, którą miałem tygodniową. Było to spowodowane tym, że spadł mi też 20 kg na palec. Także teraz dopiero wracam do tej regularności i chcę pomontować te materiały, które miałem. Jeżeli Ci się to spodobało, zostaw lajka, suba, wejdź też na Instagrama, tam znacznie więcej pokazuję, czy też na TikToka. I co? Trzymajcie się, do następnego odcinka. Dzięki, cześć!